Wzór funkcji kwadratowej w postaci ogólnej, jeżeli wierzchołek paraboli, która jest jej wykresem, znajduje się w punkcie W, a ta funkcja w przedziale od minus dwóch do dwóch osiąga najmniejszą wartość równą minus cztery. Dobra, czyli zobaczmy, jaka jest sytuacja. Mamy układ współrzędnych. Tutaj mamy wszystkie niezbędne informacje podane. Wierzchołek ma współrzędne minus jeden i pięć, minus jeden na x i raz, dwa, trzy, cztery, pięć na y. Ramiona idą do dołu i ta funkcja w przedziale od minus dwóch do dwóch, czyli w tym obszarze, ma osiągać swoją wartość naj, yy, przepraszam, najmniejszą wartość równą minus cztery. Wziąłem odwrotnie. To weźmy te rzeczy. Minus jeden i pięć mamy wierzchołek. A nie, przepraszam, rysunek był poprawny. Do dołu. Przedział minus dwa i dwójka. I zobaczmy, gdzieś tutaj funkcja osiąga swoją wartość najmniejszą. W wierzchołku jest wartość największa, a tutaj mamy wartość najmniejszą i ta wartość ma wynosić minus cztery. W tym przypadku wartość najmniejsza musi być na krańcu naszego przedziału. Widać, że ta prosta pionowa, czyli x równe minus dwa, jest bliższe wierzchołku, zatem ta, w tej prostej bliższej wierzchołku nie będziemy mieli wartość, wartości mniejszej, bo tutaj funkcja miała więcej czasu, żeby spaść niżej. Czyli zobaczmy, ten punkt znamy. To jest punkt o współrzędnych dwa i minus cztery. dwa na x, to jest ten argument, i wartość minus cztery osiąga. W takim razie najpierw skorzystajmy z postaci kanonicznej funkcji kwadratowej, czyli to jest f od x równe ax minus p do kwadratu plus q. To jest nasze p, to jest nasze q. Za p podstawiamy sobie minus jeden, za q wstawiamy sobie pięć. Zobaczmy, co wyjdzie, czyli to jest f od x równe a x minus minus jeden to jest plus jeden do kwadratu plus pięć. Teraz jak znaleźć to a? No podstawmy punkt dwa minus cztery pod, y, pod x i y odpowiednio. Czyli minus cztery to jest a w nawiasie dwa plus jeden do kwadratu plus pięć. Czyli minus cztery to będzie a w nawiasie dwa plus jeden, czyli trzy do kwadratu to jest dziewięć plus pięć. Ten nawias tu jest zbędny, ale też nie jest jakimś tam błędem. Minus cztery to jest dziewięć a plus pięć, pięć na drugą stronę, zmiana znaku, minus cztery odjąć pięć to jest dziewięć a. Dzielimy przez dziewięć, tu mamy minus dziewięć na dziewięć, czyli minus jeden to jest a, a jest minus jedynką. Skoro nasze a jest minus jedynką, to wzór funkcji w postaci kanonicznej to będzie f od x równe minus jeden x plus jeden do kwadratu.
plus pięć, czyli nasze f od x to jest minus w nawiasie x kwadrat plus dwa x plus jeden plus pięć. Czyli mamy minus x kwadrat minus dwa x minus jeden plus pięć, czyli mamy minus x kwadrat minus dwa x plus cztery, to jest nasza funkcja f od x. I to jest nasza postać ogólna. Oni chcieli wyznacz wzór funkcji kwadratowej w postaci ogólnej, no to odpowiedź może sobie tutaj zapiszmy. Odpowiedź f od x równa się, tylko tutaj jeszcze minus jeden plus pięć to plus cztery, chyba powiedziałem cztery, a napisałem minus cztery. Plus cztery w tym miejscu oczywiście. I mamy odpowiedź f od x równa się minus x kwadrat minus dwa x plus cztery. W trójkącie równoramiennym A B C dane są wierzchołki podstawy A i B oraz wysokość C D. Oblicz współrzędne wierzchołka C, jeżeli wiadomo, że obie te współrzędne są dodatnie. Spróbujmy narysować tę sytuację w układzie współrzędnych. Mamy oś Y, mamy oś X, podpiszmy te osie. E, tak, A ma współrzędne dwa i jeden. dwa na X i jeden na Y, tutaj mniej więcej jest A. B ma współrzędne sześć i pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu jest nasze B o współrzędnych sześć oraz pięć. Oraz wysokość C D równa siedem pierwiastków z dwóch na dwa. Oblicz współrzędne wierzchołka C, jeżeli wiadomo, że obie te współrzędne są dodatnie. Czyli zobaczmy, musimy sobie zdać sprawę, że podstawa A B jest mniej więcej tak, odcinkiem tak ułożonym w układzie współrzędnych i jest ona podstawą trójkąta równoramiennego. Czyli nasz wierzchołek C będzie leżał gdzieś na prostej prostopadłej przechodzącej przez środek odcinka A B. Ten środek sobie gdzieś tutaj mniej więcej zaznaczmy. I teraz nasz wierzchołek C będzie leżał gdzieś na tej prostej. O tej prostej wiemy, że jest prostopadła i przechodzi przez środek odcinka A B, czyli jest symetralną odcinka A B. To wynika z własności trójkąta równoramiennego. Zobaczmy, jak narysujemy trójkąt równoramienny, to niech będzie C, to będzie A, tu będzie B, to jego symetralna przechodzi przez wierzchołek C i dzieli podstawę na dwie równe części. Może ta symetralna nie wyszła mi idealnie, ale chodzi o taki mniej więcej, o taką mniej więcej prostą. I tu jest nasze S. No to do dzieła. Co będziemy potrzebowali? Po pierwsze, za chwilę znajdziemy sobie S. Musimy sobie zdać sprawę, że odległość punktu C od, pod, od podstawy A B to będzie te siedem pierwiastków z dwóch na dwa. I druga sprawa, druga rzecz, którą musimy sobie zdać, z której musimy sobie zdać sprawę, że obie współrzędne są dodatnie. Bo jedna możliwość to, że to C będzie gdzieś tutaj na przykład i wtedy mamy trójkąt równoramienny i te obie współrzędne będą dodatnie, na X dodatnio i na Y dodatnio. No i drugie C pewnie wypadnie gdzieś tutaj I to drugie c będzie pewnie ujemne, będziemy musieli je odrzucić. A być może obydwa c się zmieszczą. To wszystko wyjdzie nam z obliczeń za chwilę. W tym celu pierwszy krok, liczymy sobie punkt S. Ja od razu go policzę, czyli dodajemy sobie skrajne współrzędne i dzielimy na dwa. dwa plus sześć na dwa, a w drugim miejscu mamy jeden plus pięć na dwa. Co nam wychodzi? dwa plus sześć, osiem na dwa to jest cztery, jeden plus pięć, sześć na dwa to jest trzy. Mamy punkt o współrzędnych, współrzędnych cztery i trzy. Drugi krok, ja dążę do policzenia prostej symetralnej, ale zanim policzę symetralną, liczę najpierw prostą A B. Żeby policzyć prostą A B, zapisujemy sobie równanie prostej w postaci kierunkowej, czyli A x plus b i podstawiamy te punkty za x dwa, za y jeden, za x sześć, za y pięć. Otrzymujemy jeden to się równa a razy dwa plus b i pod spodem to samo, pięć to się równa a razy sześć, czyli sześć a plus b. Klamra, podkreślamy, odejmujemy. pięć odjąć jeden to cztery, sześć a odjąć dwa a to jest cztery a, b nam się skraca, a jest zatem jedynką. Jeżeli a jest jedynką, podstawiamy na przykład tutaj lub tutaj i wyliczymy sobie b, chociaż to b nie jest niezbędne. Z pierwszej linii mamy jeden, to się równa a razy dwa, czyli po prostu za a wstawiamy jeden, czyli jeden razy dwa plus b, czyli jeden to jest dwa plus b, dwa na drugą stronę, b to minus jeden. Skoro b to minus jeden, mamy równanie prostej, y to jest jeden x minus jeden. Kolejny krok, trzeci krok, to jest policzymy sobie teraz prostą prostopadłą przez S. Prosta prostopadła ma odwrotny i przeciwny współczynnik kierunkowy, czyli ich iloczyn tych współczynników kierunkowych musi dać minus jeden. Minus jeden, czyli a jeden, czyli jeden razy a dwa daje nam minus jeden, czyli a dwa to jest minus jeden. Zatem prosta prostopadła do A B, do prostej A B, będzie liczona w ten sposób, że piszemy sobie odwrotny i przeciwny współczynnik kierunkowy, czyli minus jeden x plus jakieś b. I teraz, żeby policzyć to b w tym trzecim kroku, to ja muszę podstawić punkt S. Punkt S policzyliśmy sobie tutaj, czyli za x cztery, za y trzy, czyli mamy trzy, to jest minus jeden razy cztery, minus cztery plus b. Minus cztery na lewą stronę mamy trzy plus cztery to jest b, czyli b jest siódemką. Równanie prostej prostopadłej to jest minus jeden x plus siedem. Minus jeden x plus siedem. W takim razie możemy już podpisać równanie tej prostej jako minus jeden x plus siedem i chcemy znaleźć punkt C. Wiemy, że odległość punktu C od punktu S, czyli ta nasza wysokość, to jest siedem pierwiastków z dwóch. Czyli czwarty krok zrobimy sobie w tym miejscu. C D ma długość siedem pierwiastków z dwóch na dwa, a my teraz ten punkt C oznaczmy jako punkt o współrzędnych. Na x będzie x, a ponieważ punkt C należy do naszej symetralnej, musi spełniać równanie tej prostej, czyli y to jest minus jeden x plus siedem, czyli zapiszemy w skrócie minus x plus siedem, dlatego że należy do tej prostej symetralnej. Ja tylko na rysunku jeden punkt C oznaczę, żeby tutaj nie robić dodatkowego bałaganu. Wyjdą nam i tak jakby dwie możliwości za chwilę przy obliczeniach. I teraz nasze C D liczymy ze wzoru na długość odcinka, czyli weźmiemy sobie od x odejmujemy sześć i do kwadratu podnosimy, x minus sześć do kwadratu. Ten wzór na długość odcinka jest w tablicy przy geometrii analitycznej. Dodać. Tutaj damy sobie od piątki odejmujemy to, albo od tego odejmujemy to. E, może być, że od tego odejmiemy to, nie ma znaczenia. Czyli będzie minus x plus siedem minus pięć do kwadratu i ma się równać siedem pierwiastków z dwóch na dwa. Podnosimy stronami do kwadratu i mamy x minus sześć do kwadratu dodać. Tu robimy porządek i będzie minus x plus dwa, czyli dwa minus x do kwadratu równa się, podnosimy do kwadratu to wyrażenie, będzie siedem do kwadratu czterdzieści dziewięć razy dwa to jest dziewięćdziesiąt osiem czwartych. Czyli mamy x kwadrat minus dwanaście x plus trzydzieści sześć, dodać dwa do kwadratu cztery minus cztery x plus x kwadrat równa się dziewięćdziesiąt osiem czwartych. Mnożymy przez cztery stronami, żeby się pozbyć tej czwórki. Chyba że ktoś lubi na ułamkach działać, to niech sobie zostawi tak jak jest. Ja tutaj proponuję pomnożyć x kwadrat plus x kwadrat to jest dwa x kwadrat razy cztery, czyli osiem x kwadrat. Minus dwanaście x odjąć cztery x to jest minus szesnaście x, minus szesnaście x razy cztery to jest minus sześćdziesiąt cztery x. Yy, mamy tak, trzydzieści sześć plus cztery to jest czterdzieści. Yy, czterdzieści razy cztery to jest sto sześćdziesiąt, równa się dziewięćdziesiąt osiem. Przerzucamy dziewięćdziesiąt osiem na lewą stronę, mamy osiem x kwadrat minus sześćdziesiąt cztery x, yy, dodać sto sześćdziesiąt odjąć dziewięćdziesiąt osiem to jest sześćdziesiąt dwa równa się zero. Teraz zobaczmy, co możemy tutaj zrobić. Podzielić przez dwa na pewno możemy. Czyli będzie cztery x kwadrat minus trzydzieści dwa x dodać sześćdziesiąt dwa na dwa trzydzieści jeden. No i chyba nic lepszego tutaj już nie wyjdzie. Stop, tu wkradła się pomyłka. Licząc C D, my policzyliśmy przez przypadek C B, bo podstawiliśmy szóstkę i piątkę, także tutaj cofnijmy to. Niestety się taki błąd wkradł.
Czyli nasze C D to będzie, uwaga jeszcze raz, pokażmy to, będzie x minus sześć do kwadratu, nie b, tylko s. Tutaj to b za blisko było i się zaczęło mylić. S podpisujemy, mamy cztery i trzy, mamy x minus cztery do kwadratu, dodać, to mamy minus x plus siedem, odjąć trzy do kwadratu, czyli minus x plus siedem, odjąć trzy do kwadratu i to ma dawać nam siedem pierwiastków z dwóch na dwa. Do siedem pierwiastków z dwóch na dwa. Podnosimy stronami do kwadratu, mamy już bez pierwiastka, czyli będzie x minus cztery do kwadratu, dodać minus x plus siedem odjąć trzy to jest minus x plus cztery do kwadratu, daje nam siedem pierwiastków z dwóch na dwa do kwadratu. I co dalej? I w tym momencie uwaga, tu mamy x minus cztery do kwadratu, a tutaj mamy minus x plus cztery do kwadratu. Zobaczcie, że to w praktyce jest to samo, bo co ja mogę zrobić? To mogę przepisać tak jak jest, x minus cztery do kwadratu, dodać. Tutaj pasowałoby wpaść na taki pomysł. Wyłączamy sobie minus przed nawias, mamy w nawiasie x odjąć cztery, zamykamy nawias, zamykamy nawias do kwadratu. Równa się siedem pierwiastków z dwóch na dwa do kwadratu, to jest siedem do kwadratu, czterdzieści dziewięć razy dwa, dziewięćdziesiąt osiem czwartych. I teraz co dalej? Minus do kwadratu da nam plus. Czyli tak naprawdę mamy po lewej stronie dwa razy x minus cztery do kwadratu równa się dziewięćdziesiąt osiem czwartych. Co dalej? Dzielimy sobie przez dwa. Mamy x minus cztery do kwadratu, to się równa dziewięćdziesiąt osiem na dwa, to jest czterdzieści dziewięć czwartych. No i teraz rozwi- rozwiązujemy dwa przypadki, czyli co do kwadratu daje czterdzieści dziewięć czwartych? czterdzieści dziewięć czwartych to jest siedem drugich kwadrat, czyli mamy dwa przypadki. Jeden przypadek to x minus cztery równa się siedem drugich, czyli to, co pod kwadratem równa się temu, co pod kwadratem, lub drugi przypadek x minus cztery równa się minus siedem drugich, bo mamy ujemna do kwadratu jest dodatnia i dodatnia liczba do kwadratu też jest dodatnia. Czyli tu nam wychodzi x równy siedem drugich plus cztery. siedem drugich to jest trzy i pół, dodać cztery, czyli mamy siedem i pół, siedem i jedna druga, lub tu nam wyjdzie x równy minus trzy i pół, dodać cztery, czyli jedna druga. Oczywiście jak tego nie zauważymy, możemy liczyć sobie na tym etapie z delty albo na tym etapie z delty i tak samo nam wyjdą wyniki. I teraz zobaczmy, jeżeli x jest siedem i jedna druga, to nasz punkt C ma współrzędne. C ma współrzędne na x siedem i jedna druga, na y nam wyjdzie tak, minus siedem i jedna druga dodać siedem, no to mamy minus jedną drugą. Czyli zobaczmy, jedna współrzędna niestety jest ujemna. Minus jedna druga jest ujemne, co nie jest, nie, nie jest zgodne z treścią zadania, bo tutaj mamy, że obie te współrzędne są dodatnie, czyli ten przypadek niestety odrzucimy. No i w drugim przypadku dla x, dla x równego jednej drugiej nasz punkt C ma współrzędne. Za x w to miejsce wstawiamy jedną drugą, a druga współrzędna to będzie minus jedna druga plus siedem. Czyli widzimy, że obie współrzędne są dodatnie, to są współrzędne jedna druga oraz siedem odjąć jedna druga, czyli sześć i jedna druga. Czyli odpowiedź do zadania. Odpowiedź. Punkt C ma współrzędne na x jedną drugą, na y mamy sześć i jedną drugą. W ostrosłupie czworokątnym prawidłowym pole jednej ściany bocznej wynosi dwanaście, a kosinus kąta nachylenia ściany bocznej do płaszczyzny podstawy jest równy jednej trzeciej. Oblicz objętość tego ostrosłupa. Ostrosłup czworokątny prawidłowy to taki, który ma w podstawie kwadrat. Narysujmy sobie kwadrat tutaj w podstawie. Mhm. Pole jednej ściany bocznej wynosi dwanaście. Do tego przejdziemy za chwilę. Na, póki co narysujmy ten ostrosłup w miarę możliwie mm, najdokładniej w takich warunkach. Tutaj będzie jedna krawędź, druga krawędź, trzecia krawędź, czwarta krawędź, czyli coś w tym stylu. Pole jednej ściany bocznej wynosi dwanaście, a kosinus kąta nachylenia ściany bocznej do płaszczyzny podstawy jest równy jednej trzeciej. Kosinus kąta nachylenia ściany bocznej, chodzi o kosinus między wysokością ściany bocznej a płaszczyzną podstawy, czyli odcinkiem łączącym spodek wysokości ściany bocznej ze spodkiem wysokości naszego ostrosłupa, czyli chodzi o ten kąt. Czyli kosinus kąta nachylenia ściany bocznej do płaszczyzny podstawy, tutaj chodzi o kosinus u nas w zadaniu kąta alfa i on wynosi jedna trzecia. Co to znaczy, że kosinus wynosi jedna trzecia? To znaczy, że proporcja przyprostokątnej stojącej przy kącie alfa do przeciwprostokątnej to jest jeden do trzech. Czyli tutaj zaznaczamy sobie jeden x, a tutaj zaznaczamy sobie trzy x. Oblicz objętość tego ostrosłupa. Zobaczmy, jeżeli tu jest jeden x, to po drugiej stronie symetrycznie będzie drugi x. Czyli długość krawędzi kwadratu to jest dwa x. Czyli długość tej krawędzi to też jest dwa x. W takim razie pole trójkąta i w sobie wprowadźmy oznaczenia A, B, C, D, a tutaj damy sobie u góry S. Pole trójkąta B C S, B C S to jest podstawa tego trójkąta, czyli odcinek B C, czyli dwa x, razy wysokość tego trójkąta, czyli odcinek S, dajmy na to K, czyli trzy x, Na dwa. I to pole, pole jednej ściany bocznej wynosi dwanaście, czyli sześć x kwadrat na dwa. Te dwie dwójki skracamy, czyli mamy trzy x kwadrat to jest dwanaście, podzielić na trzy x kwadrat to jest dwanaście trzecich, cztery, czyli cztery. Czyli x jest dwójką lub x jest minus dwójką, no ale długość boku nie może być ujemna. Zróbmy sobie założenie, że x musi być dodatnie. Czyli odrzucamy wynik ujemny. Zatem długość krawędzi podstawy kwadratu to jest dwa razy dwa, czyli cztery. Mamy kwadrat o podstawie, kwadrat o boku długości cztery. No i teraz potrzebujemy objętości. Jak znaleźć objętość? No albo z Pitagorasa, albo z sinusa. Łatwiej będzie z Pitagorasa. X jest dwójką, tu mamy dwa. trzy x to jest trzy razy dwa, czyli sześć. Policzymy sobie h z Pitagorasa, czyli mamy taką sytuację. Tu jest sześć, tu jest dwa, tu jest h. Czyli h kwadrat plus dwa kwadrat daje nam sześć do kwadratu. H kwadrat plus cztery to jest trzydzieści sześć. H kwadrat to jest trzydzieści sześć odjąć cztery, czyli trzydzieści dwa. Pierwiastkujemy stronami. H to jest pierwiastek z trzydziestu dwóch, czyli pierwiastek z szesnastu razy dwa, czyli cztery pierwiastki z dwóch. Nasze h to cztery pierwiastki z dwóch. Oblicz objętość tego ostrosłupa. V ostrosłupa. Wzór to jest jedna trzecia pola podstawy razy wysokość. Czyli u nas to jest jedna trzecia. Pole podstawy to jest kwadrat o boku długości cztery, czyli cztery do kwadratu, razy wysokość, czyli razy cztery pierwiastki z dwóch. Mamy zatem jedną trzecią razy szesnaście razy cztery pierwiastki z dwóch. szesnaście razy cztery to jest sześćdziesiąt cztery trzecie pierwiastków z dwóch. sześćdziesiąt cztery przez trzy się niestety nie dzieli. Tak to zostawiamy, albo tak, jako sześćdziesiąt cztery pierwiastki z dwóch na trzy. Jednostek nie było podanych, to sobie wpiszmy tutaj jednostek sześciennych w kwadratowym nawiasie, tak opcjonalnie. No i to jest nasza odpowiedź do zadania.